W tym okresie wielkanocnym jako pierwsze czytanie karmimy się cały czas lekturą z Dziejów Apostolskich. To jest, przyglądamy się tej pierwszej wspólnocie Kościoła, temu jak Kościół rozwijał się u samych początków. I jedną z głównych postaci, która jest opisywana, to święty Paweł. Najpierw słyszeliśmy o jego nawróceniu, teraz jak ewangelizuje, jeździ od miasta do miasta, głosi dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. I dzisiaj dosłownie w paru słowach, ale usłyszeliśmy taką historię, że przybyli do Listry, nadeszli Żydzi z Antiochii i Ikonium, podburzyli tłum, ukamienowali Pawła i wywlekli go za miasto, sądząc, że nie żyje. Kiedy jednak otoczyli go uczniowie, podniósł się i wszedł do miasta, a następnie udał się razem z Barnabą do Derbe. To zaledwie dwa zdania, a słyszymy o dramatycznej historii sytuacji. Paweł, który głosi Jezusa Chrystusa, zarówno i również inni apostołowie, spotykają się z prześladowaniem. I to nie tylko z tym słownym, że spotyka ich jakieś nieprzyjemne słowo, pogróżki czy złośliwości wyrażane ustnie. Są naprawdę prześladowani. Inni apostołowie również oddadzą życie za głoszenie Jezusa Chrystusa, jak również sam Paweł. I słyszymy tę krótką historię. Paweł został ukamienowany. Myśleli, że nie żyje, ponieważ na skutek kamienowania to było celem kamienowania, aby zabić człowieka. Na skutek odnoszonych ran ten człowiek normalnie umierał. I tak myśleli po ukamienowaniu Pawła, że on również umarł. Okazało się, że Pan Bóg jakoś w sposób cudowny ocalił jego życie. Tak mi się skojarzyła ta historia. Akurat parę dni temu byłem odwiedzić znajomych i oni mają syna, który jest w szkole podstawowej, już pod koniec tej szkoły. I rozmawiając z nim mówię, słuchaj, pokaż mi, jakie teraz są gry komputerowe. Często słyszę, jak rozmawiam z młodzieżą czy z dzieciakami, opowiadają o grach komputerowych. Ponieważ ja z tego nie korzystam, to zupełnie nie wiem, co to jest. I mówię, pokaż mi, w co grasz, na czym to polega, na czym polegają te gry. No i zaprezentował mi trzy swoje gry komputerowe, w które gra, żebym mniej więcej miał jakieś rozeznanie. No, większość z nich niestety to takie strzelawki, czyli polega to na tym, że trzeba tam, toczy się jakaś wojna i zabija się kolejnych tych ludzi.
I był taki moment, że ja nagle patrzę, on gra i nagle ta gra cofa się do, do samego początku i, z, i znowu odtwarza się ta sama historia. Ja mówię, dlaczego jakby zaczynamy od nowa tą samą grę, to przed chwilą było. On mówi, a bo ja zginąłem, wybuchł granat, ja zginąłem, ale mam dziewięć żyć, więc teraz rozpoczynam już ósme życie i, i mogę żyć dalej. To jest rzeczywistość wirtualna. Mamy tylko jedno życie. Nie mamy więcej żyć do dyspozycji. A tutaj właśnie wydaje się jak w tej grze komputerowej. Ten Paweł jakby już umiera, ale wstaje i udaje się dalej razem. Ale my chcemy wiedzieć, jakoś przynajmniej próbować sobie wyobrazić tę sytuację. Człowiek po ukamienowaniu nie wstaje od tak i idzie sobie dalej. To są ciężkie rany, które prawdopodobnie goiły się tygodniami. To, to jest ogromne cierpienie, poranione ciało, obite całe, potłuczone. I, i te rany goiły się prawdopodobnie długi czas. Tutaj słyszymy tylko jedno zdanie. Paweł dalej udaje się, ewangelizuje, głosi Jezusa Chrystusa. Ale to cierpienie również fizycznie prawdopodobnie nosił długi czas. Dlaczego o tym mówię? Że jest jakąś tajemnicą, że rozszerzanie się Królestwa Bożego, Pan Bóg wpisał cierpienie w te rozszerzanie się Jego Królestwa. Poczynając od swojego Syna, który oddaje życie nie w sposób wirtualny, ale tak naprawdę, bo Jezus naprawdę cierpiał i naprawdę umarł, ale naprawdę zmartwychwstał. I w sposób tajemniczy, tak jak przeżył to życie Jezus, również Jego uczniowie są zaproszeni, aby żyć i głosić Jego Królestwo i również przyjmować to cierpienie. Dlaczego o tym mówię? Może również w naszym życiu będziemy spotykali się, no, prawdopodobnie nie z takim fizycznym ukamienowaniem, jak to miało miejsce w przypadku Pawła, ale czasami w naszych rodzinach, z racji tego, że przychodzimy często do kościoła, może właśnie spotkamy się z jakimiś złośliwościami, z uszczypliwościami, z jakimiś komentarzami, że jesteśmy takimi świętoszkami, codziennie przychodzimy do kościoła. Właśnie żeby przyjmować to w takim duchu wiary, nie przejmować się i wiedzieć, że jest to cierpienie, które możemy Panu Bogu ofiarować, że jest to cierpienie, które On wpisał w zbawienie świata, że tak rozwija się Królestwo Boże, abyśmy się nie przejmowali i, i nie zrażali.
Że te prześladowania są wpisane. Jeżeli będziemy tego doświadczać, daj Boże, Pan Bóg, żeby dawał nam tego ducha, którego mieli apostołowie. Kiedy uwięziono apostołów, oni w nocy w więzieniu śpiewali. Śpiewali hymny Panu Bogu. Nie byli załamani. Ojej, chcieliśmy głosić Jezusa Chrystusa, a teraz wszystko się zawaliło. Zostaliśmy uwięzieni, już nie możemy. Nie. Królestwo Boże idzie inaczej. Że, że, ta jego, że ta Jego moc jest również w cierpieniu. Abyśmy chcieli pośród tych trudności, które doświadczamy, czasami są to choroby, które Pan Bóg również nam daje, czy jakieś słabości, aby nie tracić ducha, a mówić: dobrze, Panie Boże, dziękuję Ci za to, co dajesz. Kiedy dziś również Kościół bywa prześladowany w Polsce, aby nie tracić ducha. Abyś, Panie Boże, bądź uwielbiony w tej historii, którą nam dajesz, że pragniemy Cię uwielbiać w tym czasie, który nam dajesz. Jeżeli jest to czas prześladowań, bądź uwielbiony. Pragniemy to przyjąć, ale daj nam Twojego ducha, abyśmy wobec prześladowań, złośliwości, przykrości, które nas spotykają, chcieli odpowiadać miłością, chcieli odpowiadać przebaczeniem, chcieli odpowiadać również tym głoszeniem dobrej nowiny tym, od których tego doświadczamy, że jest przebaczenie grzechów, że miłość jest silniejsza niż nienawiść i że jest zmartwychwstanie w naszym Panu Jezusie Chrystusie, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.